Hej miśki, dzisiaj chciałabym sobie z Wami pogadać, wymienić się refleksjami po wczorajszym zdarzeniu. Całkiem możliwe, że nie jestem w stanie napisać, nagrać i zmontować odcinka tego samego dnia, więc prawdopodobnie jak już to oglądacie, to mówię Wam o przedwczorajszym albo przedprzedwczorajszym wydarzeniu. No ale o co chodzi? Jakiś czas temu Red Lipstick Monster ogłosiła, że wreszcie wydaje swoją własną markę. Szczerze, bardzo ucieszyłam się na tą wiadomość, ponieważ jestem widzką Ewy od miliarda lat. Wszystko, co wiem o makijażu, wiem od niej. Cały czas używam gąbeczki do makijażu, którą poleciła dawno temu i już po prostu kupuję sobie cały czas następne, bo bardzo mi się podobają. Zawsze uważałam ją za autorytet w dziedzinie kosmetyków, makijażu, paznokci i zawsze bardzo chętnie ją wspierałam. Chociaż w tym momencie nie śledzę filmów Ewy z taką zawziętością, jak to miało miejsce jeszcze kilka lat temu, to nadal uważam ją za niezwykle rzetelną i profesjonalną osobę. I myślę, że takich ludzi jak ja jest wiele, bo imo Red Lipstick Monster cieszy się takim zaufaniem społecznym. Gdy okazało się, że pierwszym produktem długo hypowanej nowej marki Red Lipstick Monster, tak bardzo przecież wyczekiwanej od wielu lat, będą olejki CBD, dużo osób się zawiodło. Ja również spodziewałam się trochę czegoś innego i w związku z moim osobistym, sceptycznym nastawieniem do takich produktów, po prostu pomyślałam sobie, no okej, no po prostu nic nie kupię. No i przecież tak mogłoby zostać i byłoby okej i nie nagrywałabym tego filmu. No ale mam kilka rozczarowań związanych z promocją i sprzedawaniem tego produktu, którymi chciałabym się z Wami podzielić. Zaznaczę tylko na samym początku, żeby ktoś czegoś źle nie zrozumiał, ja nie uważam tego w żadnym wypadku za scam, nie chciałabym tego wrzucać do jednego worka z polarowymi rajstopami i nieistniejącymi zegarkami. To nie ma być jakiś agresywny film, hurdur, rozwalenie Red Lipstick Monster w proch. Totalnie nie o to mi chodzi, bardziej chodzi mi o takie osobiste rozczarowanie dotyczące sposobu marketingu tego produktu i tego, jak to wszystko w ogóle odbywa się dookoła, o czym Wam zaraz bardziej dokładnie opowiem. Tak z perspektywy osoby, która po prostu Ewę śledziła od lat i od lat ją bardzo lubiła i ceniła. Zacznijmy jednak od początku, czyli od filmu, który nazywa się Premiera mojej marki.
Dlaczego powstała marka Self Care? Krótko mówiąc, dlatego, że doprowadziłam się do naprawdę fatalnego stanu. Do ruiny fizycznej i psychicznej. Potrafiłam zajechać się tak, jakbym traktowała swoje ciało i psychikę, jakbym była robotem. Dosłownie. Uważałam, że odpoczywanie to lenistwo i jedna z najgorszych rzeczy, jaką można zrobić w swoim czasie w ogóle. Pracowałam każdego dnia po co najmniej 12 godzin, W weekendy, w święta, bez żadnych wakacji. No bo jak mogę mieć wakacje, jak mam najlepszą pracę świata? Po prostu moja praca to jest jak wakacje, co nie? Krótko mówiąc, stan, do którego się doprowadziłam, sprawił, że nic nie było w stanie mi dostarczyć prawdziwego szczęścia i radości. Nic. Była po prostu, czułam się jak w pustce, jakbym była po prostu w zamkniętej bańce. Musiałam przewartościować swoje życie, bo po prostu wszystkie wartości kompletnie padły. Nie było ich. Temat kosmetyków zawsze był i będzie dla mnie podstawą tego, co robię w sieci. Ale sami zauważyliście, że też z łatwością i coraz częściej daję swoją przestrzeń mniej odkrytym osobom albo edukatorkom, bo chcę Was uwrażliwiać na te sprawy wewnętrzne, ale pokazać Wam też nie tylko to łagodne spojrzenie na innych, ale też na nas samych, na nas same. Zrobię tutaj drum roll na pudełeczku. Pierwszym produktem bee zee będzie smakowe cbd.
W ten sposób startujemy od tego, co mi się tak naprawdę najbardziej nie podoba. Ewa wymienia różne problemy, z którymi się borykała i które w dość mocny sposób kojarzą się z różnego rodzaju chorobami i zaburzeniami psychicznymi. Poczucie pustki, brak przyjemności z czegokolwiek, przepracowywanie się, brak poczucia szczęścia. To są naprawdę okropne rzeczy, z którymi ludzie muszą się mierzyć. W taki sposób Ewa adresuje swój film, a co za tym idzie produkt, do osób, które zmagają się z problemami psychicznymi. Red Lipstick Monster oczywiście w późniejszym etapie filmu wspomina o terapii, ale do tego przejdziemy zgodnie z chronologią jej materiału. Chciałabym zwrócić Waszą uwagę na konstrukcję w ogóle tej wypowiedzi. Ewa wspomina, w jaki sposób cierpiała, potem zawiesza to, przez chwileczkę skupia się na tym, jak jej kanał ewoluował, aby potem wyciągnąć olejek CBD z pudełeczka.
CBD powstało.
Jeśli mam być tak zupełnie szczera, to według mnie trochę to wygląda jak parodia reklamy Mango. Czujesz, że ogarnia cię pustka? Walczysz z bezsennością? Z każdym dniem zauważasz, jak twoje życie coraz bardziej traci sens, a tym samym wpadasz w pułapkę destrukcyjnych myśli? Skończ z tym! Z naszym rewolucyjnym produktem marki bee zee to wszystko będzie przeszłością. Nasz innowacyjny produkt niczym Deus Ex Machina pojawi się w twoim życiu i zmieni je w raj. Będąc szczera, po tym fragmencie zrobiło mi się po prostu przykro. Taki sposób na marketing jest moim zdaniem bardzo wątpliwy. Film dosłownie w pierwszej minucie uderza do osób, które najczęściej są bardzo mocno zdesperowane, które wydadzą ostatnie pieniądze na to, żeby uwolnić się od koszmaru, w którym muszą żyć. No i moim zdaniem to jest tak moralnie do zakwestionowania.
To się nie wzięło z dupy. CBD przywoziłam już kilka lat temu ze Stanów, wtedy kiedy w ogóle w Polsce jeszcze nie było w ogóle o tym mowy.
Czemu? Bo widziałam efekty.
Tego fragmentu troszeczkę nie rozumiem, bo Ewa jeszcze przed chwileczką opowiadała o tym, jak bardzo źle się czuła, a teraz mówi, że sprowadza sobie olejki CBD ze Stanów Zjednoczonych od lat i że widzi efekty. I to się wyklucza. Moim zdaniem taki brak ciągu logicznego jest ogólnie dość sporą antyreklamą olejków CBD jako takich.
Bo zobaczcie, jest tyle dróg, które mogłam obrać, które są pewniejsze i bezpieczniejsze. Produktowo, biznesowo, w ogóle. Wtedy czułam dużą presję, żeby zrobić to, czego wy ode mnie oczekujecie, po prostu.
Ktoś bardzo słusznie zauważył w jednym z komentarzy, że Ewa przez jej lata działalności w internecie zgromadziła wokół siebie grupę ludzi bardzo potężną, która ufa jej w dziedzinie kosmetyków. To jest pole, w którym Red Lipstick Monster jest uważana za ekspertkę. Ja sama osobiście też liczyłam na coś bardziej w tę stronę, ponieważ wtedy wiedziałabym to po prostu, że te produkty na pewno są doskonałe, że są w jakiś sposób innowacyjne i że mogę im po prostu zaufać w ciemno, bo są poparte latami doświadczenia. Imo nikt inny nie zrobiłby w Polsce lepszych kosmetyków od Ewy. Ludzie za to nie mają w sumie powodu za bardzo, żeby ufać Red Lipstick Monster w dziedzinie farmakologii czy ziołolecznictwa.
No i wiecie, takie produkty, które są łatwe do komunikowania, popularne. CBD takie w ogóle nie jest. No jest super niszowe.
Excuse me, but what the fuck? CBD jest niszowe? W przeciągu ostatniego roku cały internet zalała potężna fala reklam olejków CBD. To taki trochę jakbym ja wam powiedziała, że znalazłam ostatnio taką kompletnie nieznaną stronę i że w ogóle muszę się wam podzielić tym, jaki hack w Matrixie tutaj opracowałam. Słuchajcie, strona nazywa się Letyshops. Pewnie nie słyszeliście.
Bo kosmetyki są super, uwielbiam je, ale żaden najlepiej nawet kryjący korektor nie zakryje waszych łez bezsilności, negatywnych myśli czy braku uszanowania swoich słabości. To nie jest tak, że CBD wam to załatwi. Życie nagle stanie się prostsze, w ogóle wszystko będzie załatwione. Ale to może być krok w tę lepszą stronę, bo dla mnie był.
Ciągu przyczynowo-skutkowego w tym filmie ja już nie chcę za bardzo poruszać, bo być może sama się w tym zgubiłam, natomiast zauważam tutaj coś jeszcze też interesującego. I to samo zauważyła pewna dziewczyna na Instagramie pod postem bee zee, czyli nam pomogło, może Wam też pomoże, ale nic nie obiecujemy, bo prawnie nie możemy i tak naprawdę nie mamy naukowego poparcia. No świetnie, a na poprawę samopoczucia dużo bardziej naukowo udowodniona jest czekolada. Tak jak w swoim filmie, swoją drogą również sponsorowanym, wspomniała Kasia Gandor,
Internet jest pełen historii ludzi, którzy posiłkują się czy to marihuaną, czy ekstraktami z CBD po to, żeby uśmierzyć dolegliwości związane na przykład z chemioterapią czy z chorobami jelit. I tak jak nie jest wykluczone, że coś za tymi historiami stoi, tak póki co są to tylko dowody anegdotyczne, które wymagają naukowej weryfikacji, a przeprowadzenie jej jest całkiem trudne.
Nie chciałam robić tutaj już całego reuploadu filmu Kasi, więc jeżeli ktoś z Was jest bardziej zainteresowany rozwinięciem tego tematu, to zapraszam Was do kliknięcia w link w opisie. Tutaj chciałabym dodać tylko tak króciutkie dwa zdania, że badań na temat CBD jest mało w tym momencie, ponieważ po prostu są problemy związane z klasyfikacją CBD, z tym, że takie badania często są trudne do zorganizowania formalnie i generalnie jest to dopiero rozwijająca się gałąź nauki.
Z ciekawości brałam oleje CBD i mimo że podchodziłam do nich <laughs> bardzo sceptycznie, to widziałam różnicę. Natomiast widziałam ją tylko w takich stresujących sytuacjach i w stresujące dni. Wtedy faktycznie miałam poczucie, że jestem trochę bardziej spokojna, trochę bardziej skupiona i mniej znerwicowana niż normalnie. Natomiast nie wiem, czy to był uspokajający efekt CBD, czy to był po prostu efekt placebo i trochę nie mam jak tego zweryfikować.
Wierzę, że Ewa autentycznie wierzy w skuteczność olejków CBD, ale faktycznie trochę widzę tutaj reklamę na zasadzie mi pomogło, to może Wam też pomoże. To trochę tak, jakbym chciała teraz sprzedawać farby akrylowe pod szyldem self care, ponieważ mi malowanie pomaga się zrelaksować.
Bo my chcemy tworzyć mądrą społeczność i pokazywać, że te produkty fizyczne, one nie są niezbędne do tego, żeby zatroszczyć się o siebie. To jest tylko dodatek.
No i powiecie mi teraz, że przecież Ewa powiedziała wyraźnie, że ten produkt nie jest niezbędny do prawidłowego self-care'u. No tak, tylko że ta informacja znajduje się w około 0,8 materiału. YouTuberzy wbrew pozorom są całkiem świadomi tego, jak działa watch time ich filmów i że ludzie, którzy na nie trafiają, rzadko kiedy oglądają je tak jednym tchem od A do Z.
CBD to rodzaj wsparcia, a nie rozwiązania. Nigdy nie zadziała jak silne leki. Podstawą drogi, by czuć się ze sobą i ze światem lepiej, moim zdaniem jest terapia.
Dzięki Bogu to słowo padło. Tylko szkoda, że padło niemalże w 9 dziesiątych filmu, czyli na sam koniec. Targetowanie ludzi, którzy mierzą się z poważnymi problemami psychicznymi, miało natomiast miejsce w pierwszej minucie filmu. Trochę tutaj to widzę niestety jako taki dobrze skonstruowany dupochron, bo przez cały film olejki są reklamowane niczym, no tutaj muszę ukraść Kamilkowi żart, snake oil, który cures all. A na koniec, kiedy już o wiele mniej osób słucha, jest obecnych, padają słowa na temat terapii, żeby przecież nie można było najechać na Ewę w żaden sposób, no nie? Ona powiedziała o terapii. No jak dla mnie to jest troszeczkę przykre i <laughs> rozczarowujące. Chciałabym zaadresować jeszcze kilka nieścisłości, które tutaj zauważam, ponieważ na przykład olejki bee zee nie są całkowicie tworzone przez Red Lipstick Monster. Są tworzone przez markę Air Health, co widzę troszeczkę bardziej na zasadzie jakiejś współpracy niż postawienia swojej marki od A do Z. Ja oczywiście w żadnym wypadku nie wymagam od Ewy, żeby sama stała na polu, zrywała te liście, a następnie poszła do maszyny, która wyciska ten olej z nich. Natomiast no po prostu wolałabym, żeby to było jakieś bardziej przejrzyste, bo podczas filmu jest o tym tylko jedno króciutkie zdanie,
Kolejne składowe ceny to współpraca z najlepszym producentem CBD w Polsce, czyli R. Mieliśmy i mamy na każdym etapie produkcji dostęp do najlepszych ekspertów z tej dziedziny w naszym kraju.
a na stronie jest to zawarte w regulaminie. Czyli umówmy się, no nie jest to duży procent ludzi, którzy wczytują się w regulamin każdej strony, na której kupują coś, no nie? No ale jest to wszystko legalnie zrobione, więc nie można się do tego przyczepić, że to scam. Natomiast moim zdaniem fajnie by było, jakby to było jakoś bardziej wyeksponowane. To samo zresztą tyczy się informacji na temat badań nad olejkami. Ewa w swoim filmie mówi o badaniach w Kalifornii,
Mamy przeprowadzone testy jakości naszych produktów w niezależnych laboratoriach w Kalifornii.
ale totalnie nie wymienia żadnej nazwy instytutu czy uniwersytetu, na którym takie badania były prowadzone. Brzmi to po prostu jak badania amerykańskich naukowców, co w tym momencie jest wręcz memem. Żeby dowiedzieć się, że badania są prowadzone przez SC Labs, trzeba troszeczkę pogrzebać w sekcji pytań i odpowiedzi na stronie bee zee. Nie wiem też, dlaczego w dwóch pierwszych odpowiedziach ujęte jest to znowu jako badania w Kalifornii i dopiero później wymieniona jest nazwa instytutu. Co więcej, strona oficjalna AirHealth udostępnia wyniki tych badań prowadzonych w SC Labs. Natomiast na stronie bee zee nie mogłam znaleźć takiej zakładki. Troszeczkę na minus, biorąc pod uwagę to, co na przykład Kasia Gandor i sam przedstawiciel AirHealth powiedzieli w swoim filmie.
W Polsce oleje CBD sprzedawane są jako suplementy diety. Rynek ten działa tak, że producenci nie są zobowiązani wykazywać przed żadnym państwowym organem, że ich produkt faktycznie zawiera tyle substancji, ile deklaruje etykieta. Rozbieżności te są duże i częste i to pokazują niestety regularnie kontrole NIK. Jedno badanie, które wzięło pod lupę produkty z CBD dostępne na amerykańskim rynku, pokazało, że tylko 31% z nich zawierało dokładnie tyle CBD, ile deklarowano na etykiecie.
No więc tak naprawdę nie ma żadnej instytucji, która by to kontrolowała.
I my jako producent próbujemy to robić sami. Wysyłamy każdy produkt do Kalifornii, do SC Labs. Oni to testują i wrzucają wyniki na swoją stronę internetową. I my jakby nie mamy żadnego wpływu na to, co w tych wynikach jest.
W ogóle film Kasi Gandor, chociaż jest we współpracy z dokładnie tą samą marką, odbieram jako dużo bardziej merytoryczny i no szczery. Kasia wspomina na przykład o tym, że niebezpieczne może być łączenie CBD z lekami.
CBD wydaje się być bezpieczne. W badaniach nie daje dramatycznych efektów ubocznych, głównie jest to senność czy dolegliwości ze strony przewodu pokarmowego. Problemy poważniejszego kalibru mogą natomiast pojawić się u osób, które zażywają inne leki.
Ewa, pomimo że sama CBD sprzedaje, o tym nic nie mówi w swoim filmie. Jest o tym napisane tylko w jednym z podpunktów w sekcji FAQ, co uważam też za taką trochę szarą strefę, bo jednak nieporównywalnie więcej osób obejrzy materiał na YouTubie, niż wczyta się w każdy z podpunktów tych pytań i odpowiedzi. Poprawka, znalazłam jeszcze tutaj o tym informację, ale to nadal nie zmienia faktu, że w filmie nie było o tym ani słowa, a wydaje mi się, że fajnie jakby było. Myślę, że też wielu ludzi może sobie nie zdawać sprawy z potencjalnego niebezpieczeństwa i ja sama, gdybym nie obejrzała filmu Kasi Gandor, to bym o tym nie wiedziała. I takie osoby, które o tym nie wiedzą, one nawet nie wpadną na to, żeby tej informacji poszukać, no nie? Ostatnia rzecz, do której chciałabym się tutaj przez momencik dosłownie odnieść, to to, że Ewa na swoim Instagramie pytała ludzi, czy na przykład byliby zainteresowani gadżetami erotycznymi na stronie. No i wszystko okej, tylko tak mi się trochę wydaje, Instytut Badań z dupy, że wielu ludzi, w tym ja, czekało na markę produktu, a nie szyld sklepu. To będzie hiperbolizacja, ale trochę kojarzy mi się to z takim panem Jackiem na Allegro, który w swojej ofercie ma farbę do włosów, sos sojowy i karmę dla psa. Ale to już jest moja absolutnie, absolutnie subiektywna opinia i przecież nie mam najmniejszego wpływu, nie zamierzam mieć, nie mam prawa mieć na biznesplan Ewy. Jako wieloletni widz Red Lipstick Monster nadal uważam, że bee zee ma jeszcze oczywiście szansę bardzo rozwinąć skrzydła i tego bardzo życzę Ewie. Nie skreślam całego projektu przez pryzmat startu. Nie mogę się jednak oprzeć takiemu poczuciu rozczarowania i chciałabym poznać również Wasze opinie na ten temat. Zdania w tym momencie w internecie są dość mocno podzielone. Z jednej strony na YouTubie jest masa negatywnych komentarzy, z drugiej strony na Instagramie totalnie przeważają pozytywne. Chciałabym wiedzieć, gdzie na tym spektrum plasujecie się Wy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję wszystkim wspierającym, którzy są na tym kanale. Do zobaczenia już w środę. Pa, pa!